Szczęść Boże! Znajdujemy się przed bramą główną kopalni Ziemowit w Lędzinach. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić postać dyrektora tej kopalni w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego, pana Antoniego Piszczka.
Panie dyrektorze, czy mógłby pan nam opowiedzieć historię strajku, który odbywał się tutaj w czasie stanu wojennego?
Tak, mogę opowiedzieć, ponieważ dobrze pamiętam ten czas i to wszystko, co się tutaj działo, co się zaczęło bardzo niebezpiecznie, ale się szczęśliwie skończyło. No więc idziemy sobie głównym traktem wejściowym na kopalnię Ziemowit. Jest akurat w tej chwili piękna pogoda, piękna zima, pada śnieg. Dokładnie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym tak to wyglądało w grudniu. Też było zimno, też padał śnieg. Tylko nastroje nasze były już niestety inne, bo stanęło potężne zagrożenie przed kopalnią, przed ludźmi, na koniec naprawdę przed całym narodem, że ówczesny rząd wypowiedział wojnę narodowi. I ta wojna niestety objęła także i Ziemowit. I właśnie tutaj, nie gdzie indziej, nasi górnicy zdecydowali dać odpór stanowi wojennemu. Pojechali na dół. Zostali tam. Strajkowali. Przebywali tam całe dziesięć dni, aż do pamiętnych świąt Bożego Narodzenia roku osiemdziesiątego pierwszego. Znajdujemy się w tej chwili w gabinecie dyrektora kopalni Ziemowit. Dokładnie w tym biurze w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, kiedy zaczął się pamiętny stan wojenny, ogłoszony przez wła-, władze ówczesne, i my na kopalni postanowiliśmy, e, odpowiednio przygotować się organizacyjnie, jeżeli chodzi o naszą załogę. Dlaczego? Dlatego, że to było wielkie zaskoczenie, ten stan wojenny. I to była akurat niedziela wtedy, ogłoszone tego. Myśmy <coughs> w niedzielę kopalnia nie pracowała, więc pomału tam wyjechali ludzie z dołu, no powiedzmy sobie małe grupy, ale było już od razu wiadomo, że coś bardzo niedobrego się stało. W każdym bądź razie y, załoga zdecydowała się przystąpić do strajku pod ziemią. Właśnie to było charakterystyczne, nie na powierzchni, na powierzchni się nic nie działo. Załoga zdecydowała się zrobić strajk pod ziemią. A zatem dokładnie piętnastego grudnia wieczorem, kiedy nastąpiła zmiana zmian, zmiana druga kończyła pracę, zmiana trzecia pracę rozpoczynała, te dwie zmiany się spotkały na dole. I ci z tej drugiej zmiany nie wyjechali, a ci z tej zmiany trzeciej, zjechawszy na dół, nie podjęli pracy. I w tym momencie, to był, powiadam, wieczór piętnastego grudnia, znalazło się na dole dokładnie dwa tysiące dwadzieścia osiem osób. Było sprawą oczywistą, że w takich okolicznościach, niezależnie od tego, jaki był dalszy rozwój wydarzeń, ale jedno było pewne, że ludzie są na dole i że nie mają zamiaru wyjeżdżać z tego dołu, to dla mnie jako kierownika ruchu zakładu oznaczało to, że ogłaszam akcję ratowniczą. Akcję polegającą na przyjściu z pomocą tych ludziom tam na dole i doprowadzeniu oczywiście do szczęśliwego wyjazdu. Z tym, że wtedy jeszcze nikt nie wiedział, ja też nie wiedziałem, jak długo to będzie trwało. Przyszłość pokazała, następne dni, że trwało to aż do samych świąt Bożego Narodzenia, czyli dokładnie dziesięć dni. I tu w tym biurze <clears throat> uruchomiliśmy, w związku z tym, że jest taka sytuacja strajkowa na dole, to się wtedy nie nazywało strajkiem, tylko protestem, tak było jakoś bardziej dyplomatycznie, że to nie strajk, tylko protest. I tutaj, ale dla mnie to było obojętnie, jak to się nazywa. Ważne, że są ludzie na dole i że oni potrzebują pomocy. Potrzebują na tym dole po prostu istnieć, żyć. I w związku z tym powołałem dwóch moich zastępców, inżyniera Adriana Winklera, wtedy naczelnego inżyniera kopalni, i Mariana Zająca, wtedy głównego inżyniera górniczego kopalni, jako uprawnionych do prowadzenia akcji. I myśmy postanowili, że całą akcję prowadzimy z tego biura, dokładnie z tego punktu. A tu przy tym stole konferencyjnym siedzi sekretarz akcji, który ma książkę prowadzenia akcji i w tej książce notuje wszystko to, co się tutaj decyduje. Każde jedno zdanie, każde jedno polecenie lub otrzymanie jakiegokolwiek informacji, raportu z terenu, z dołu i w ogóle, to wszystko jest w tej książce notowane.
Panie dyrektorze, znajdujemy się w tej chwili na hali zbornej. Ja słyszałem, że podczas stanu wojennego odbywały się tutaj masówki z załogą, z górnikami. Czy mógłby pan coś powiedzieć więcej na ten temat?
Oczywiście jesteśmy na cechowni. Tutaj jest miejsce, gdzie się zbierają zawsze załogi poszczególnych zmian, które zjeżdżają na dół potem. I tu przy tych oknach, okienkach sztygarów, kierowników oddziałów otrzymują przydziały pracy. Ale wtedy to nie było przydziału pracy, tylko wszyscy się tu zebrali w dużej liczbie Zaniepokojeni w najwyższym stopniu, co się stało, że nagle została przerwana nasza praca, nasza normalna działalność górnicza i się okazuje, że jest stan wojenny. Myśmy nie bardzo zdawali sprawę, co to takiego w ogóle jest. Stan wyjątkowy, wojna, po co, kto na nas napadł na Polskę. No a się okazuje, że to była wojna władzy z narodem. W związku z tym w sposób naturalny rodzi się protest, ale właściwie o co chodzi? Nie było pracy. Praca, praca nie istniała. Po prostu nikt nie pojechał na dół, no, z wyjątkiem jakichś tam pilnych służb porządkowych czy zabezpieczenia dołu. Reszta wszystko tutaj się zgromadziło. I teraz właśnie było, było bardzo trudno w, w mojej sytuacji wytłumaczyć komuśkolwiek, że no niestety musimy dalej normalnie pracować. Mówiliśmy te słowa, owszem, ale one kompletnie nie, nie trafiały. Masówki, spotkania, dyskusja, gorąca dyskusja, to, to było czternastego, to był poniedziałek, pierwszy dzień pracy, której to, tej pracy nie było. Nikt nie chciał pracy podejmować. To samo dotyczyło drugiego dnia, to już był piętnasty grudzień, to był wtorek. Dowiem tylko tyle, że wtedy to był wtorek i piętnastego to był dzień wypłaty. Pamiętamy, nie było żadnych kart płatniczych, tak jak teraz, niczego. Po prostu ludzie tu pod tymi okienkami dostawali wypłatę w gotówce. I to był dzień wypłaty. I dlatego tak się trochę jakby, nazwijmy to, uspokoiła atmosfera. Jakby się zrobiło tak troszeczkę wyciszenie pewnego rodzaju. Ale to było pozorne wyciszenie, dlatego że już wtedy decydowano się, że strajk będzie na dole.
Panie dyrektorze, czy mógłby pan coś powiedzieć na temat wymiany lamp dla załogi, która, która zostawała na dole, która strajkowała?
Tak, to jest jeden z podstawowych y, warunków istnienia na dole. Każdego, który jest na dole, to musi mieć swoje światło, czyli lampę. Lampa ma to do siebie, że jest przewidziana, żeby pracowała przez czas jednej zmiany, no czyli mniej więcej osiem godzin, czy może troszkę więcej. Po tym czasie lampa się wyczerpuje i musi być ta lampa poddana ładowaniu. Czyli tu na lampowni, gdzie w tej chwili jesteśmy. Tu jest ta, to miejsce wymiany lamp. A teraz ci, którzy na tym dole się zdecydowali zostać, to oni już nie wyjeżdżali do góry, żeby te lampy sobie odświeżyć i wymienić. Niestety. I tu teraz powstała i bardzo dziwna sytuacja, mianowicie trzeba było Zerwać z zasadą, że każdy ma swoją lampę, swój numer, swoje miejsce. Nagle się okazało, że ta zasada, która obowiązywała, musi być, że tak powiem, naruszona, dlatego, że jeżeli ktoś na dole oddaje lampę, a przywozi się mu z góry inną lampę, nie jego, tylko jakąś lampę zabraną właśnie stąd, to w tym momencie my, jako kierownictwo kopalni, świadomie dopuściliśmy do tego, do czego normalnie się nie dopuszcza, czyli do zrobienia totalnego bałaganu z numerami lamp. Ale tak było wtedy. I myśmy się na to zdecydowali, że lampy zwozimy masowo na dół na wymianę, setki lamp. I setki lamp z dołu zabieramy do góry do ponownego ładowania.
Panie dyrektorze, jak odbywał się ruch szybu w czasie strajku?
Decyzja, czy szyb będzie pracował i ruch klatek, to była decyzja wspólna ode mnie jako kierownika prowadzenia akcji, ale również od strajkujących. Ponieważ strajkujący dla własnego bezpieczeństwa blokowali szyb każdorazowo i szyb stał. Natomiast uruchomienie następowało tylko wtedy, kiedy była wspólna decyzja. Rozmawiamy dalej na temat szybu. Szyb, powiedziałem, był uruchamiany w razie potrzeby. Ta potrzeba wynikała z transportu materiałów albo ludzi. Każdorazowo ci na dole musieli mieć jakąś potrzebę i o tym meldowali do mnie. Ja mówiłem: zgoda, opuszczamy to i to. Materiały, przykład, lampy, żywność, lekarstwa albo ludzi. I w tym momencie dany jednorazowy przejazd szybem był wykonywany. Po jego wykonaniu strajkujący na dole, na poziomie pięćset, z powrotem blokowali szyb, żeby nie było możliwości jego uruchomienia przypadkowego. Dlatego właśnie maszynista wyciągowy, który siedzi w maszynie wyciągowej, dostawał wiadomość od sygnalisty tu ze zrębu i od sygnalisty na podszybiu. Ja to potwierdzałem. Taka potrójna, można powiedzieć, zabezpieczenie było istotne, żeby nie dopuścić do tego, żeby tym szybem wbrew naszym planom, wbrew naszej robocie, ktokolwiek mógł się znaleźć na dole. To było bardzo ważne. Nie można było dopuścić do tego, żeby przypadkowe osoby w, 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 w nawiasie, z złymi zamiarami znalazły się tam. I tego się pilnowali. I z tego właśnie miejsca, czyli z, ze zrębu szybu, myśmy opuszczali materiały. I te, te materiały, ponieważ do szybu to trudno tak coś położyć na klatkę, najlepiej jak to wszystko jest w jakimś wozie. Oczywiście w wozie odpowiednio przygotowanym, wyczyszczonym, do którego się kładło przykładowo jedzenie. To też nie prosto do wozu, tylko do koszy, koszy do czegoś i to po kolei tak, żeby było to higiena zachowana.
Rozmawiamy o szybie dlatego tak szczegółowo, ponieważ to było to jedyne połączenie powierzchni z dołem. Oczywiście w tym momencie bardzo ważne było, żeby każdy ruch klatek był pod kontrolą i po uzgodnieniu. Ci strajkujący musieli być pewni, że na dół posyłamy tylko to, co im jest potrzebne. Obawiali się nieraz, żeby nie posłać jakichś przedstawicieli, jakichś tam władz poprzebieranych niby za górników. Byli pod tym względem bardzo uczuleni. Także jeżeli była sytuacja taka, że posyłaliśmy na dół nie tylko materiały i sprzęt, i lampy, i żywność, ale posyłaliśmy też czasami praktycznie codziennie jakieś brygady do wykonania jakiejś roboty, jakiejś naprawy albo ratowników, bo my mieliśmy miejsca, gdzie trzeba było obserwacje ratownicze prowadzić. A teraz pytanie, kto zjechał z takich właśnie zamówionych do wykonania określonej czynności, do pracy, to myśmy zawsze z tymi na dole uzgadniali dokładnie, imiennie, imiennie powtarzam, kto to jest, kogo my mamy przygotowanego do zjazdu. I oni się tam na dole orientowali, czy to są ludzie wiarygodni, czy nie. I zdarzało nam się, że powiedzieli, dobrze, tak, tych czterech tak, a ten jeden nie. I wtedy trzeba było tego jednego podmienić na innego, uzgodnić, kto to, no, kto to będzie im pasował lub nie. Ta czujność nie była rzeczą zupełnie, bym powiedział, wy, wyssaną z, gdzieś tak znikąd. Oni wiedzieli, że nie może się zdarzyć, że zjedzie na dół jakiś przedstawiciel, ukryty przedstawiciel władzy, który zacznie prowadzić jakąś tam wrogą robotę dla nich. Się zrobiło bardzo, bardzo niebezpiecznie, co z tego dalej będzie, bo taki niepokój powszechny, to rodziny tych, kto zostali na tym dole, przybywały na kopalnię i szli i tu się zbierali. I to było tak istotne, że akurat ta zima i ten mróz i to wszystko. No na kopalnię to normalnie trzeba mieć przepustkę, wejście i tak dalej. Zdecydowałem się znieść te przepustki i puszczać wszystkich na kopalnię, by weszli do środka, żeby nie stali na tym mrozie, bo normalnie najpierw stali za bramą, no bo, no bo to nie są pracownicy, tylko rodziny. Stali na mrozie, tam. Ja mówię, wpuśćmy tych ludzi do środka, tu, do tego, do tego gmachu, do tych biur, do tych pomieszczeń, niech się tutaj ogrzeją, herbaty napiją, nie, chcą telefonować z nimi, chcą rozmawiać, telefonicznie oczywiście. Jedni chcą rozmawiać, inni nie chcą, różna sytuacja. Ale wszyscy się modlą. Tu się masowo ludzie modlili, masowo. A różaniec, a pieśni, a to, a tamto. A ci na tym dole nic, tylko ani myślą wyjeżdżać. Ani myślą. I te różne błagania, i te prośby, i te strach, co będzie. No bo niechby tak jakieś to wojsko, no. Zwłaszcza po tym wujku, to już wiedzieli, nie? Co się szesnastego stało.
No to teraz tylko patrzeć, jak do nas przyjadą, nie? Zrobić porządek. Baliśmy się tego, wszyscy się tego bali. Mówić jeszcze o innych osobach spoza kopalni, które miały wielki wpływ na to, co się potem działo. Ja tak krótko wymienię. To był po pierwsze pułkownik Jerzy Szeweło, komisarz wojskowy, który tu przyjechał. I, i on zdecydował się, że on nie jest generałem Jaruzelskim i tą całą, a nie wojskową siłą, tylko jest z nami. Jest z, z, u, zidentyfikował się, opowiedział się po naszej stronie, dosłownie. Fantastyczna pomoc. Zamiast wróg i ten, co miał z nami robić porządek, to on był tu z nami, nam pomagał rozładować sytuację. Dosłownie. I tu właśnie, tu właśnie pomógł pułkownik Jerzy Szeweło, bo on się po prostu opowiedział za nami. I jak przyszła ta dramatyczna chwila, dosłownie noc dwudziestego, dwudziestego grudnia, pod kopalnię przy-, przyjechała brygada wozów pancernych, jednostki pancernej z Opola, na czele z panem majorem. Pan major przybył do mnie do biura i mówi mi krótko: dawajcie mi tu plany, ja zajmuję kopalnię. Gdzie macie bramy, gdzie macie wjazdy i tak dalej. My tak patrzymy na niego, bo my tu już pomału myślimy, jak ten strajk kończyć, a ten tu przyjeżdża, panie, zrobić nam stan wojenny na kopalni, już nie poza, ale na kopalni. I ten mój pułkownik mówi do niego, to, to szczęście, bo to mój był pułkownik, tamten był major, stopień niżej, nie? Mówi do niego, no, po co pan przyjechał, my tu właśnie strajk kończymy. On mówi, ja tu mam rozkazy, wyjmuję na piśmie rozkazy zajęcia kopalni, to... A ten mówi do niego, ten mój pułkownik, cofnijcie się, majorze, pięćset metrów od kopalni, odjedźcie tam tą waszą tego i czekajcie na dalsze rozkazy. Na kopalnię nie wjedziecie, bo to jest pomyłka, my tu właśnie strajk kończymy. A ten pułkownik Wojska Polskiego, dwa dni po tym wujku, który tam dowoził, Piotr Gębka, nazwisko konkretne, tu przyjechał i, i mówi do mnie, że zrobimy tu to samo. Ja mówię, to samo? A spotkał pan jakąś barykadę tutaj na bramie? Jak pan tu wszedł? No wszedłem. Ja mówię, ale pytał się pana ktoś, gdzie pan idzie? No nie. A widzi pan, bo są, wszystkich puszczają. Tu nie ma żadnej blokady. A gdzie są ci górnicy? A proszę pana, na dole, pięćset metrów niżej. Tam się pan do nich nigdy nie dostanie.
Ja mówię, ja pana na miłość boską proszę, niech pan wraca do tej Warszawy, do tych Katowic i powie, co pan tu zastał, że tutaj po prostu nie ma nic takiego układu jak na Wujku. Tu nie ma możliwości takiego działania, że wejdziecie i rozwalicie i będzie, będzie, będzie w porządku. Ja go proszę go, panie, ja pana proszę, jedź pan do Katowic, niech pan powtórzy, co pan tu widział, co pan tu zastał. Bo tu nikt niczego nie broni. Kopalnia jest bezbronna. Bez barykad, bez za-, zasieków jakichś, nic, niczego. Tu nic, tu się nic nie dzieje. Kopalnia jest martwa. Kopalnia nie pracuje, nikogo nie ma. Jacyś ludzie tu czy pojedynczy kręcą. I płaczące kobiety, matki, dzieci. Tam może pan zobaczyć, że on przyszedł przez cechownię do mnie do biura i oczywiście powiedział, że no nie będziemy tu rozmawiać, do mnie mówi, jak tylko przyszedł. Tu są wszędzie podsłuchy. Ja mówię, pewnie, że są. S B wszędzie dawały podsłuchy. Ja, ja mam świadomość, że w tym biurze też są podsłuchy. Oczywiście cały czas były i są. Ja on mówi do mnie, wyjdziemy na dwór, porozmawiamy sobie tak. Ja mówię, proszę bardzo. On nie chciał, żeby był na podsłuchu po prostu. On się bał podsłuchu. Mnie to bardzo się wydawało śmieszne nawet. <clears throat> Bo ja, ja z tym podsłuchem żyłem cały czas. Nie? No i co? No i robiłem swoje po prostu i tyle. Tak bym to skończył.
Panie dyrektorze, przygotowując się do, do dzisiejszej rozmowy z panem, bazowaliśmy na informacjach zawartych w książce, której jest pan współautorem. Czy może nam pan coś powiedzieć na temat tej książki?
Mm, tak. Historia tej książki jest taka. dwadzieścia lat po stanie wojennym, to był wtedy rok dwa tysiące dwa tysiące pierwszy, spotykaliśmy się tutaj w dużym gronie uczestników tych wydarzeń. I w czasie tego spotkania padło takie stwierdzenie. <clears throat> Trzeba by to jakoś napisać, bo jak my poumieramy, nie będzie nas, nie zostanie żadnego śladu. A warto taki ślad zostawić. Szczególnie zabiegał o to wtedy burmistrz Lędzin Władysław Trzciński, kiedyś nadsztygar naszej kopalni. No i wszyscy się na tym spotkaniu, nas tam było około dwieście osób, powiedzieli tak, jasne, to trzeba spisać, to warto, to trzeba, żeby był. Władek Trzciński Postanowił, że dla Lędzin to jest równie ważne jak dla kopalni. To tak nie może być, żeby to gdzieś tak pogadamy i, i dalej cisza. Poprosił konkretnie wtedy do siebie, do urzędu tu w Lędzinach, mnie i dwóch innych kolegów. Niejakiego Franka Norasa i Zygfryda Ścierskiego, pracowników kopalni. E, mówi, słuchajcie, zbierajcie pamiątki, rozmawiajcie z ludźmi, zbierajcie co macie. Ja na to przewiduję, pieniądze są w budżecie miasta, my taką książkę chcielibyśmy wydać.
Czy pan, panie dyrektorze, uważa się za bohatera stanu wojennego, za bohatera tamtych wydarzeń?
Yy, odpowiem szczerze, że nie. Dlatego, że się uważam natomiast za tego, który odpowiadał za kopalnię i za to wszystko, co się tutaj działo i za te wszystkie podejmowane decyzje. I to była moja praca. To była moja służba dokładnie, tak to nazwę. Służba w warunkach takich dosyć niecodziennych, do jakich człowiek nie był ani uczony, ani przyzwyczajony, ani prze-, nie przewidywaliśmy takiego następstwa wydarzeń, że nam się na dole znajdzie dwa, ponad dwa tysiące ludzi i, i z zamiarem trwania, długiego trwania, właśnie nie wiadomo jak długiego, nigdzie nie było określone, będziemy siedzieć tydzień, czy dzień, czy miesiąc, czy ile. Trzeba było być przygotowany na wszystko. I w tym całym działaniu, yy, to znaczy zabezpieczeniu tych ludzi, to znaczy ich istnienia, bo ich bytu dokładnie, to było właśnie moje zadanie.
Panie dyrektorze, dziękujemy bardzo, że opowiedział nam pan historię tamtych wydarzeń. Dziękujemy za poświęcony czas. W imieniu naszym bardzo, bardzo dziękujemy.
A ja wam dziękuję za wysłuchanie mojej relacji.